Zrobiłem to pierwszy raz z kamerką w ręku. Jestem z siebie dumny. Brawo ja. No miziaj, miziaj. Tu huziaczek, tu huziaczek. Oto ja. Cały na biało. Także właśnie tutaj wszedłem ja, cały na biało. A tu proszę bardzo, pan Marek na niebiesko. Cały na biało. Yy, tak, tak. A tutaj proszę bardzo, jaka zakochana para. Potem się głupio pytam. Ładnie świeci, także uśmiechajcie się ładnie. Róbcie dobrą minę do złej gry. I takie tam. I tak was będę potem wyprzedzać.
Psychicznie upaść.
Papa, papa, bawcie się dobrze. Bawcie się dobrze. Tam.
Nie, Marka Kolba to się wytnie.
Wypikaj.
Pi! Trzeba jakieś pikanie. Ostatnio pikaniem było i ha, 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 ha. Dzień dobry pani.
Dobry.
To się nagrywa.
Musimy się dzisiaj uśmiechać, bo pięknie słońce świeci.
To się nagrywa.
Ta pani pojechała w końcu. No, to jeszcze ma.
Dobra, już.
Tak, nie, bo to jest mój przyjaciel, to jest mój przyjaciel, pamiętasz?
No właśnie.
Przelała się gorycz.
Czara goryczy się przelała, no.
Czara goryczy.
Cześć, bo panu Marku uciąłem głowę. Proszę bardzo. Uzior, gdzie ty leżysz? Grubsze i dłuższe.
Grubsze i ma krótsze włosy.
Tę noc. Piękna zielona trawka urosła sobie. Ała. Uzik. Proszę bardzo, tutaj wczepiła mi się w nogę gałąź. Jeżyny, jeżyny z kolcami. I kłuje mnie w nogę. Bajaniekop. Myślicie, że ten? Tarari, tarara. Pry! Nie ścigamy się chwileczkę do słońca. Jest to tak romantyczne, że zaraz się normalnie popłaczę. No miziaj, miziaj. Miziaj, miziaj. Chciałem powiedzieć, że to teraz ja. Tradycyjnie cały na biało. Tym razem... E, o Jezu, Huzik, nie zabij się. Tym razem właśnie w promieniach słonecznych. Opalamy się.
Góry, lasy, doły. Dzwoneczku. Niedobra sarenka, niedobra.
Jutro będzie. Ale
Proszę, tutaj ładnie ten przeżyła.
przeżyłam. Za tydzień pójdziemy na...
Też przeżyła. Ta pani też przeżyła. Ten pan też przeżył. Żegna się z dziewczyną. Hej, sokoły. No Bajunia, dajesz, dajesz. Strzel z dwururki, strzel z dwururki, pokaż, pokaż. Miętka buła, miętka buła. Hej, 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 sokoły. Tu pięknie widzimy zastęp w galopie. Pięknie galopują. Wspaniały pomysł. I tak się bawi, tak się bawi. <laughs> No, no patrzam, patrzam, pokażcie, co, ta, co tam? Cycki pokazujecie. A, Bruno. Tak. Taram. Tam, taram. Bo... Oczywiście. O. O. Uwaga, tam były straszne śmieci. Ja, to biedny.
Taka historia była o bocianie.
Taka... Chociaż Jantarek jest też w miarę przyjacielski.
Małgorzata.
Obciąłem ci głowę. S K Goszyn! S K Goszyn! I stała się ciemność. Uwaga, schadzam z konia, uwaga. Ciekawe, czy mi się uda. Dziękuję bardzo. O, zeskoczyłem z konia. Zrobiłem to pierwszy raz z kamerką w ręku. Jestem z siebie dumny. Brawo ja. Cały na, cały na biało. No, trzy, cztery. A, po amerykańsku. Że that's all for today, folks.